Cześć, to ja Miłek, witam w kolejnym odcinku Zdrapek Świata. Dzisiaj mam dla Was losy, czyli losy to zdrapki po czesku. Mam dla Was cztery takie, nazwijmy to, sklepowe zdrapki. W Czechach firma, która zajmuje się produkowaniem takich zdrapek, to Sazka Losy. Cztery zdrapki, które dzisiaj mam, to jest Czarna Perla, czyli czarna perła. Jedna taka zdrapka kosztuje 50 koron, czyli tak około 8 zł. Dodatkowo oprócz tych czterech zdrapek jest kilka takich zdrapeczek, takich właściwie dla dzieci, ze sklepu o nazwie Albert. Czeskie takie zdrapeczki, gdzie właśnie można zdrapać jakieś tam dialogi czy coś takiego. Zaraz sobie wszystko pozdrapujemy ładnie, ale najpierw zacznijmy od tych zdrapek, tych takich, no, takich poważnych, tak to nazwę. Tak więc dobra, czytamy, o co tu chodzi. Dokładnie chodzi o to, że trzeba zetrzeć te tutaj trzy takie perły. I to są te nasze takie wygrywające liczby po polsku. Tak jakby potem zdrapujemy wasze czisla, czyli wasze liczby, te takie wygrywające. Wygrywające w sensie te takie, co zdrapiemy i potem się zgadzają, to wygrywamy. I maksymalna wygrana to jest 1 500 000 koron, więc możemy dużo wygrać. Przybliżmy sobie i lecimy z pierwszą zdrapką. Zdrapuję 50 koronami. Tak więc proszę bardzo, najpierw nasze liczby. Nasze liczby to 25, 14, kolejna liczba to 13, tak więc trzy takie liczby musimy je teraz znaleźć w tych liczbach. 31, o czekajcie, muszę trochę oddalić, bo tu widzę, że trochę mało fokusa. 31 do wygrania było 50 koron. Kolejna liczba 10, było 2000 do wygrania. Kolejna 46. Następna to 48. Kolejna 26, no było blisko, ale było do wygrania 1 500 000 koron. Kolejna liczba 50. Kolejna 17, przypomnę, że mamy 25, 14 i 13. Kolejna liczba 49. Następna to 30, 37, 28, 15. Tak w ogóle to sobie postanowiłem, że jak wygramy w tych zdrapkach, to wymieniam na nowe i będą inne rodzaje, też na kanale oczywiście. A później jak znowu wygram, to kupimy taką szklarnię do sadzenia roślin. Jest taka właśnie w Albercie, tam można zasiać różne tam rzeżuchy i tak dalej. Więc tam takie coś sobie kupimy i będziemy sobie sadzić. W tej zdrapce nic nie wygraliśmy. Lecimy z kolejną, drugą. Wygrywające liczby to 31, 19 i 20. Tak zaczynam dziwnie od prawej, więc nie wiem czemu, no ale dobra. 18, 16, 04, czyli 4 po prostu, 24 oraz 34. No na razie nic. Oj, coś tutaj, dobra. Kolejne 09, 10, 50, 26, no nie, tutaj też nie było 26, dobra. 07, ostatni rządek w tej zdrapce, 41, 02, 32, 11, 35. Tak więc kolejna zdrapka niewygrana niestety. Oj, syf się tutaj trochę zrobił. I ostatnie dwie takie zdrapki, to przedostatnia. 0, 1, 40 i 19 to są nasze wygrywające liczby. 41, teraz w dół. 22 oraz 23. Kolejny rządek, 38, 18, no niestety. I 19. Wygraliśmy 500 koron. <laughs> Mój tata tak tutaj siedzi i... <laughs> Mogę pokazać? <laughs> 500 koron wygraliśmy w zdrapce, słuchajcie, po prostu super, ale się cieszę. Tak więc nowe zdrapki na pewno będą. 35, czekamy na kolejne wygrane. 17. Ale słuchajcie, no super. To jest około 100 zł, więc to jest dosyć duża wygrana. 50. 11, no tutaj nic. 37, 07 oraz 24. Wygraliśmy w tej zdrapce 500 koron. Na pewno 500, zaraz się okaże, że to jednak nie 500. 500 koron, tak, 500 koron na pewno. I ostatnia taka zdrapeczka, 42, 09 i 17. Teraz patrzymy na nasze liczby. 03, 41. No tu było do wygrania 10 tysięcy koron, słuchajcie, a było blisko.
Tutaj 48, 20 oraz 47. Kolejny rządek. 24, 46, 14, jak w takim lotto, że wszystkie liczby się po kolei wymienia. 0, 7, 10, 36. Ja mam nadzieję, że wszystko tutaj widzicie. No niestety bardziej nie mogę przybliżyć, bo zaraz fokus siada. 12, 30 oraz 19. No słuchajcie, mimo wszystko, że wygraliśmy tylko w jednej zdrapce, to 500 koron to jest 100 zł prawie, więc no zobaczcie, tutaj mamy, gdzie to było, 19, 19. Ja potem jeszcze przejrzę dokładnie te zdrapki, bo może coś tam pominąłem, ale 500 koron to mocno. I teraz takie zdrapki 3 dziecinne. Tu chodzi o to, że trzeba coś tam jakieś, na przykład w cebuli trzeba znaleźć witaminki, zaraz jeszcze wszystko będę dokładnie mówił. Pierwsza zdrapeczka taka dla dzieci, taka śmieszna całkiem. Jakiś listek klonu i ślimaczek. I trzeba zrobić co? Setrzy HT, czyli zetrzyj i czytaj. No więc ścieramy, jak oni to każą. Chyba nic nie zrozumiem, no ale trudno. Mimo że się uczę czeskiego, to nie jestem na takim zaawansowanym poziomie. Co tu jest napisane? Amiela sem to od niej tak <laughs> okusany. Nie wiem. Serio nie wiem. Ja to sprawdzę gdzieś w tłumaczu albo gdzieś na jakimś słowniku. Oj, znowu. No mówiłem, że fokus zaraz. No dobra. Tak więc na jakimś tu... O, już jest. Tłumaczu jakimś tam sprawdzę i po prostu wam gdzieś w opisie napiszę, bo ja naprawdę nie wiem, co to może znaczyć. Kolejna zdrapka dziecięca. Co tu jest napisane? Setrzy a objew na co jeździ moje cielo. Czyli zetrzyj i zobacz, na czym jeździ moje ciało. Czy coś? A, czyli to jest jakaś taka, powiedzmy, zdrowotna zdrapka i właśnie tutaj chodzi o to, że ten chłopiec jest zdrowy i jeździ, i powiedzmy, że jeździ na tych owocach. Czyli dzięki owocom jest zdrowy, tak więc no fajna zdrapka. I ostatnia zdrapeczka na dzisiaj, dziecięca. To jest taka cebulka i trzeba sprawdzić, jakie w niej są witaminki. Ja nawet nie wiem w sumie do końca, pewnie jest jakieś A i B, ale zaraz sprawdzimy. Jest C, Jest A, no dobrze mówiłem, że jest A. I jest B, po prostu B. Tak więc są trzy zdrapki A, B i C. Tak więc wszystkie zdrapki na dzisiaj zostały zdrapane. I nasza jeszcze oczywiście szczęśliwa wygrana zdrapeczka. Na pewno oczywiście jakieś tam zdrapeczki będą jeszcze inne rodzaje. Tak więc bardzo się cieszę, że wygraliśmy taką wielką sumę. Prawie 100 zł, więc no super, naprawdę. Bardzo się cieszę, więc zdrapki na pewno będą. Jak wygram w następnej, to kupujemy szklarnię. Tak więc trzymajcie się i pa pa.